Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Tak Bóg umiłował ciebie, że dał swojego Syna Jezusa, abyś ty nie zginęła, abyś ty nie zginął, ale abyś miał życie. A abyś nie zginął, to potrzeba wyzwolić cię od wszystkiego, co prowadzi cię do zguby, co chce ci życie zniszczyć, co chce ci życie uprzykrzyć. I Jezus daje ci szansę odejść od tej najgorszej rzeczy, która może twoje życie zniszczyć, a jest nią grzech. Jezus po to przelał swoją świętą krew, żebyś ty mógł, żebyś ty mogła być wolna od grzechu. Podczas naszych rozważań przechodzimy kroki, które mają nas doprowadzić do wyjścia z zatracenia, z śmierci, z nieszczęścia. Te 5 kroków, które zna Kościół. Najpierw był to rachunek sumienia. Spoglądam w prawdzie na siebie. Widzę siebie w prawdzie. Widzę to, co dobre, ale i to, co złe. Jeżeli widzę to, co jest złe, to za to żałuję. To był nasz drugi krok. Żal za grzechy, który wypływa z rachunku sumienia. Wiemy jednak, że żal za grzechy, który do niczego nie prowadzi, jest bezużyteczny. Żal musi przejść w następny krok. I tym następnym krokiem jest postanowienie poprawy. Można powiedzieć, że żal za grzechy i postanowienie poprawy to jest dwóch braci bliźniaków. Są do siebie bardzo podobni. W jednym i w drugim chodzi o twoją niechęć do grzechu. Jestem niechętny grzechowi, mówię źle, grzech to jest coś złego. I jeżeli też patrzysz na swoje uczucia i dziwisz się, po co mi dał Pan Bóg zdolność do gniewu, złości, to właśnie po to ci dał, żebyś wreszcie się rozzłościł na grzech, który ci życie kradł, kradnie, żebyś wreszcie się wściekł na grzech i powiedział dosyć. I postanowienie poprawy to jest właśnie powiedzenie dosyć. Dlaczego żal za grzechy i postanowienie poprawy to dwóch braci bliźniaków? Bo różnią się tylko tym, że jeden patrzy w przeszłość, a drugi w przyszłość. Mój żal za grzechy patrzy w przeszłość i mówi to źle, że wydarzyło się coś, co było grzechem, co obraziło Pana Boga, co mi skradło życie. To źle, że to się wydarzyło w przeszłości.
Postanowienie poprawy to jest to samo, dotyczy tego samego grzechu. Mówię, nie chcę, żeby w przyszłości to się znowu powtórzyło. Nie chcę, żeby to, co było grzechem, co mnie niszczy, powtarzało się w przyszłości. Na tym polega postanowienie poprawy. Co zatem postanawiam? Postanawiam, że nie będę powtarzał moich grzechów, że nie będę w przyszłości powtarzał tych czynów grzesznych, że zmienię styl mojego życia. Ale niestety z doświadczenia wiemy, że postanawialiśmy to wiele razy i że to jest za mało. Że jeżeli tylko sobie powiem, nie chcę grzeszyć w przyszłości, to to jest za mało. Dlaczego? Bo grzech, który doprowadzał cię do upadku, to jest cały proces. Jeżeli myślę tylko, że powstrzymam się od samego czynu grzesznego, będzie mi bardzo trudno, bo grzech zaczyna się dużo wcześniej. Zaczyna się w złym humorze od rana, kiedy ciągle coś sprawia, że jestem poddenerwowany i nie wiem dlaczego, a to już wtedy jestem przygotowywany do popełnienia grzechu. Zaczyna się przez różne okoliczności mojego dnia, które doprowadzają do sytuacji, w których zwykle upadałem. To, o czym mówię, jest bardzo dobrą nowiną dla ciebie, bo postanowienie poprawy może być dużo łatwiejsze niż ci się wydaje, ale pod warunkiem, że zaatakujesz grzech, kiedy jest jeszcze na bardzo wczesnym stadium rozwoju, kiedy jest jeszcze taki maleńki, taki niegroźny, bo taki faktycznie grzech na początku jest. Bywa tak, że mam uczucie, że naprawdę bardzo trudno jest nie wejść w grzech, ale tak jest dopiero późno. Kiedyś ten grzech był jeszcze dosyć bezbronny i mogłem wyrzucić go z mojego życia, mogłem pozbyć się go z mojego życia. Początek tego procesu jest kluczowy. To dlatego wcześniej już w rachunku sumienia muszę przyjrzeć się tym procesom grzechu w moim życiu. Jak doszło do tego w ogóle, że ten grzech popełniłem? Bo kiedy widzę, jak zostałem doprowadzony do popełnienia grzechu, mogę dużo wcześniej temu grzechowi zapobiegać. Chociaż te wcześniejsze rzeczy mogą się wydawać komuś niewprawnemu, niegroźne, dam sobie radę. No ale jeżeli raz, drugi, trzeci, ta sama sytuacja doprowadziła mnie do grzechu, no to już jest znak, że trzeba coś z tym zrobić.
Niedawno prorok Izajasz wprowadzał nas w Wielki Post takimi słowami. Czyż nie jest raczej postem, który wybieram, rozerwać kajdany zła, rozwiązać więzy niewoli, wypuścić na wolność uciśnionych i wszelkie jarzmo połamać? Prorok Izajasz pokazuje o tych jarzmach, o tych kajdanach, o tych więzach, w które się wpakowałem i jeżeli będę w nich tkwił, to ciągle one będą mnie doprowadzały do grzechu. Jeżeli zatem chcę naprawdę postanowić poprawę, nie wystarczy, że powiem, że będę unikał czynów grzesznych, ale muszę unikać też okazji do grzechu. Sytuacji, które są okazją. Jeżeli będę uciekał przed okazjami, to będzie mi dużo łatwiej. Warto też rozróżnić, czym jest grzech jako wydarzenie, a czym jest pewna postawa grzechowa, czyli moja wada, skłonność. Bo każdy z nas ma skłonności do zła, a jest takich 7 skłonności, które mamy wszyscy. I to one się nazywają grzechy główne. Właściwie powinno się mówić wady główne. Główne skłonności do grzechu. Pamiętamy je doskonale. Pycha, chciwość, nieczystość, zazdrość, nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu, gniew, lenistwo. To są skłonności nas wszystkich. I one nie są grzechem. To nie jest grzech, że ty masz skłonność do bycia pysznym, do nieczystości, do lenistwa. To nie jest żaden grzech. Nie musisz się spowiadać, że masz taką skłonność. Z czego zatem się spowiadam? Z tego, że tej skłonności posłuchałem i mając skłonność do lenistwa, popełniłem czyny lenistwa. Spowiadam się zawsze z czynów lenistwa, nie ze złych skłonności do lenistwa. Bo tak naprawdę te skłonności nie muszą mnie doprowadzić do grzechu, mogą cię doprowadzić do świętości. Bo jeżeli będą cię naciskać te twoje złe skłonności, moje też, każdy z nas je ma, one będą cię naciskać do grzechu, a ty powiesz nie, to wtedy jesteś człowiekiem świętym. Wtedy masz ogromną zasługę przed obliczem Pana Boga. I tu jest postanowienie poprawy twoje. Kiedy znowu będą mnie naciskać te moje złe skłonności, to nie będę ich słuchał. Powiem im nie. Nie wejdę na tę drogę, do którą one mnie chcą zaprosić. Trzeba też rozróżnić grzech i stan grzechu.
Kiedyś był taki program w telewizji o niemieckim reporterze, który pojechał do Czarnobyla, chciał podejść najbliżej jak się dało tej elektrowni atomowej, gdzie ciągle jest promieniowanie, gdzie jest niebezpiecznie. No i podprowadzili go najbliżej jak się dało, ubrali w specjalny skafander i mówili, ale może pan tam przebywać tam blisko tylko 15 minut, bo po 15 minutach w pana organizmie zajdą zmiany, które są nieodwracalne. Po 15 minutach musi pan odejść. To nam pokazuje, jak niebezpieczne jest trwanie w grzechu. Grzech, który trwa, a grzech, który jest jednorazowym wydarzeniem. Dużo bardziej niebezpieczna jest stała sytuacja grzechu niż pojedyncze wydarzenie grzechowe, nawet i cięższe niż ta sytuacja, za które jednak natychmiast żałuję i od którego natychmiast się odwracam. Bardzo niebezpieczne są stany grzechu, w którym trwam, chociaż mi się wydaje, że są takie niegroźne. Na przykład mój dom, który jest obłożony posążkami jakichś bożków. To jest stała sytuacja. Otwieram się na działanie zła, które trwa dzień i noc. To nie jest jedno wydarzenie, tylko to jest coś, co ciągle trwa. Na przykład jestem w jakiejś organizacji przeciwnej Panu Bogu i jestem tam ciągle. To jest mój stan, który trwa i który jest bardzo niebezpieczny. To dlatego na przykład zamieszkanie razem bez ślubu jest tak niebezpieczne. Sam się zastanawiałem nad tym, że no to może to jest faktycznie niegroźne, tak jak się mówi, bo przecież się tam kochają, nikomu krzywdy nie robią. Ale to jest bardzo niebezpieczne, to jest nieprawda. W szczerości sumienia widzę, że nie da się powiedzieć, że to jest coś niegroźnego. Dlaczego? Bo to nie jest jednorazowe wydarzenie. To jest coś, co trwa. Co gorsza, zamieszkanie bez ślubu nie jest czynem w afekcie. Bo wiemy, że są takie czyny w afekcie, we wzburzeniu, za które nie ponoszę tak wielkiej odpowiedzialności, jak za czyny podjęte na zimno, z takim rozmysłem. Zamieszkanie razem bez ślubu nie jest czynem w afekcie. To jest coś bardzo zrobionego, coś bardzo na zimno. Muszę jakieś ciuchy przenosić, jakieś buty, jakieś szafy ustawiać. Tam nie ma afektu. Dlatego to jest takie groźne. A także dlatego, że jest stałe. Dzień i noc. To jest stan grzechu, który trwa dzień i noc i wsącza w człowieka truciznę.
Pomyślmy, czy my nie żyjemy w jakimś takim stanie grzechu. Inną możliwością byłby stan niezgody z kimś. To samo. Wiem, że trzeba się pogodzić, trzeba się pojednać, ale trwam ciągle w mojej niezgodzie i ta niezgoda wsącza we mnie truciznę. Dzień i noc. To jest życie w śmierci. Uciekajmy od stanów grzechowych. Niech nasze postanowienie poprawy zawiera nie tylko unikanie czynów grzechu, ale i wychodzenie ze stanów grzechowych. Bo prawdziwym, największym problemem naszego życia jest faktycznie grzech ciężki. Są inne problemy życiowe, moja choroba na przykład. Ale moja choroba może mi moje życie uprzykrzyć, a mój grzech ciężki może mi życie zniszczyć, może mnie zabić. On się nieprzypadkowo nazywa śmiertelny. Jeżeli chorobę przeżyję we właściwy sposób, w Boży sposób, znowu stanę się człowiekiem świętym. Poprzez oddawanie moich cierpień Jezusowi zdziałam mnóstwo dobrego na świecie. Mówię to też tym, którzy może właśnie tak cierpią i nie wiedzą po co. Oddaj to Jezusowi. Zdziałasz w ten sposób dużo dobra na świecie. I wtedy twoja choroba nie musi cię wcale niszczyć. Przeciwnie, przez chorobę się uświęcasz i chociaż, tak jak Słowo Boże mówi, niszczeje nasz człowiek zewnętrzny, to jednak ten, który jest wewnątrz, odnawia się z dnia na dzień. Tak jest w chorobie, którą przeżywasz razem z Panem Bogiem. Grzech natomiast ma właściwość sprowadzania na nas śmierci. To dlatego tak jest ważne, abyśmy przystępując do spowiedzi świętej postanowili poprawę ze wszystkich grzechów śmiertelnych. Ze wszystkich śmiertelnych. Nie muszę obejmować postanowieniem poprawy wszystkich grzechów, także powszednich, które sobie przypomniałem, bo może jest ich bardzo dużo i kiedy zacznę się zabierać za wszystko, nie zrobię nic. Ale trzeba objąć postanowieniem poprawy, do tego, żeby spowiedź święta była ważna, wszystkie grzechy śmiertelne. I znowu przypominamy sobie, które to są grzechy śmiertelne. To są te, które popełniłem świadomie, dobrowolnie i w rzeczy ważnej. Patrząc na nasze grzechy, miejmy świadomość, które są śmiertelne, żebyśmy też w naszym postanowieniu poprawy wiedzieli, z których się mamy najpierw poprawiać, bo właściwie naszą poprawę trzeba zaczynać od tego, co najgorsze, najcięższe, najbardziej Pana Boga obraża, a dopiero potem przechodzić do tych rzeczy mniej niebezpiecznych, mniej ważnych. Zresztą jest bardzo często tak, że kiedy uderzysz w to, co najgorsze w twoim życiu, Inne grzechy się rozpierzchną. Tak bywa, bo one chodzą chmarami, to są takie rodziny. Jeden jest największy, taki zbój, a pozostałe to są takie służalcze względem tego wielkiego grzechu. Jeżeli uderzysz w najsilniejszego, to ci mniejsi się rozpierzchną bardzo często. To dlatego trzeba postanawiać poprawę, zaczynając ją od najgorszych, najcięższych grzechów. Co jest jeszcze konieczne do dobrego postanowienia poprawy? Wiadomo, że jeżeli postanawiam poprawę ważnych elementów mojego życia, trzeba, żebym postanowił poprawę moich relacji z bliskimi. A na czym polega poprawa twoich relacji z bliskimi? Na przebaczeniu. To jest konieczny wstęp do spowiedzi świętej. Jezus to mówił bardzo wyraźnie. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, Ojciec wasz nie przebaczy wam także waszych przewinień. Jeżeli tego nie dopełnię, nie ma po co iść dalej. Przebaczenie jest konieczne. Trzeba, żebyśmy przebaczali naszym bliskim. Na czym polega to przebaczenie przy spowiedzi świętej? Nie polega na zapomnieniu. To jest coś innego. Czasami ktoś mówi, nie mogę zapomnieć tego, co mi ktoś zrobił. I bardzo dobrze, że nie możesz zapomnieć, bo nie masz zapominać. Masz dalej pamiętać, ale już inaczej. Bez nienawiści, bez złości, w sposób, w który z przemienionym przez Jezusa twoim sercem. Masz pamiętać, ale już inaczej. Przebaczenie to też nie udawanie, że się nic nie stało, bo się stało. Bardzo mnie bolało, ale przebaczam. To jest konieczny składnik dobrego postanowienia poprawy. Ale może być też złe postanowienie poprawy, niewłaściwe, może i nawet szkodliwe. Kiedy będzie niewłaściwe postanowienie poprawy? Pewnie najważniejszym taką wadą mojego postanowienia poprawy może być to, że ono będzie bezbożne. Czy w ogóle jest możliwe, że moje postanowienie, nasze, ludzi wierzących, postanowienie poprawy będzie bezbożne? Oczywiście. Tak samo jak i możemy w sposób bezbożny przeżywać naszą wiarę. Na czym będzie polegało moje bezbożne postanowienie poprawy? No dokładnie tak, jak się nazywa. W moim postanowieniu poprawy nie będzie Pana Boga, tylko kto będzie? Ja. Będę mówił tak. To tak, to ja się zmienię, ja z tym grzechem będę walczył, ja z tego grzechu się poprawię. No to gdzie tam jest Pan Bóg? To jest coś, co wygląda na dobre, ale to nie jest postanowienie poprawy ludzi wierzących. Postanowienie poprawy ludzi wierzących, o nim mówią słowa Psalmu 51.
Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste i odnów w mojej piersi ducha niezwyciężonego. Jeżeli chcę postanawiać poprawę jako człowiek wierzący, to trzeba, żebym miał tę jasność, tę świadomość, że to Pan Bóg będzie działał, kiedy będę poprawiał życie, że to Pan Bóg stworzy we mnie nowe serce, to Pan Bóg odnowi we mnie ducha niezwyciężonego. To nie ja się postaram i zmienię, to Pan Bóg mnie przemieni, a ja mam poprzez swoje działanie przygotować się na działanie Pana Boga. To jest tak jak wtedy, kiedy święty Jan Chrzciciel głosił: prostujcie ścieżki dla Pana. To właśnie mam robić. Mam przygotować się, żeby Bóg we mnie mógł lepiej działać. Bo bardzo możliwe, że często upadaliśmy z tego powodu, że nie szukaliśmy właściwych sprzymierzeńców. Bo w walce jest tak, że nie zwycięża ten, kto jest najsilniejszy. Zwycięża ten, kto ma najlepszych sprzymierzeńców. Jeżeli ja zawsze tylko sam chciałem postanawiać poprawę i zmieniać swoje życie, nic z tego nie wychodziło i nie mogło wyjść. Bo jeżeli chcesz zwyciężyć w walce, musisz mieć właściwego sprzymierzeńca, a nie walczyć sam. Jeżeli nie szukam pomocy u Pana Boga, to się mogę wysilać ile chcę, żeby zmienić swoje życie. Nie zmienię go. Dlatego musimy sobie zadać pytanie, kiedy narzekamy, dlaczego moje życie się nie zmienia? Czy szukałem pomocy mojego sprzymierzeńca przez udział we mszy świętej częsty, przez częste spowiadanie się, przez częstą modlitwę? Czy otwierałem się na łaskę Bożą, którą właśnie w tych miejscach dostanę? Mówisz, że nie wiesz, jak masz postępować i rozmawiać z mężem, żoną. A jak często prosiłeś Ducha Świętego, żeby to On cię nauczył z nimi rozmawiać? To jest konieczne, jeżeli chcemy, żeby nasze postanowienie poprawy było owocne. Nie będę walczył sam. Będę korzystał z tej pomocy, którą chce mi dać Bóg, bo sam jestem słabiutki, ale ja i Pan Bóg, no to to jest już siła. To jest coś, o co chodzi w ogóle w naszym życiu duchowym. Nie ja sam czegoś dokonuję. To Pan Bóg dokonuje czegoś w moim życiu, a ja robię wszystko, żeby współpracować z Jego łaską. Czasami w spowiedzi świętej ktoś mówi: postanawiam już więcej nie grzeszyć. To nie jest właściwe, dlatego że nie ma takiego warunku dobrej spowiedzi, postanowienie niegrzeszenia, tylko jest postanowienie poprawy.
Tak naprawdę to może być pokusa. Postanawiam już więcej nie grzeszyć, a więc być idealny. Dlaczego to jest pokusa? Dlatego, że Słowo Boże w liście do Jakuba mówi, wszyscy bowiem często upadamy. To jest prawda o nas. Jeżeli postanawiam, że nie będę w ogóle w niczym grzeszył, to moje postanowienie będzie nierealne. To będzie poprzeczka za wysoko zawieszona. Nie dam sobie z tym rady, a potem powiem, a machnę ręką na wszystko. Trudno, nie udało się. Trzeba postanawiać poprawę w sposób sensowny, możliwy do spełnienia, żeby to nie było postanowienie nadmierne. Pan Bóg da ci łaskę, ale trzeba, żeby moje postanowienie poprawy było realistyczne. I na koniec, siostro, bracie, nie zniechęcaj się. Nawet jeżeli widzisz, że różne postanowienia poprawy ci się nie udawały, nie bój się, nie daj się zniechęcić w ten sposób, bo nawet gdyby 1000 razy coś się nie udawało, dzisiaj Pan Bóg ci może dać tę łaskę, że się uda. W liście do Rzymian święty Paweł mówi, łatwo przychodzi mi chcieć tego, co dobre, ale wykonać nie. Bóg to wie, że nie jest ci łatwo wykonać to, co dobre, chociaż jest ci łatwo chcieć tego, co dobre. To dlatego nabierz odwagi, Pan Bóg jest z tobą. Nie wszystko jest stracone. Święty Piotr mówi takie słowa: a Bóg wszelkiej łaski, gdy trochę pocierpicie, sam was udoskonali, utwierdzi, umocni i ugruntuje. Pan Bóg czasami tak działa w twoim życiu i w moim, że się wydaje, że nie słucha mnie, nie wie w ogóle, co się dzieje. A tak naprawdę, kiedy ja trochę pocierpię, trochę się pomozolę, pozmagam, właśnie też z tą świadomością, że no naprawdę już nie wiem, co mam robić, ale będę wierny. Sam Pan Bóg przychodzi i nagle On zaczyna działać. W Psalmie 78 jest taki obraz, który to opisuje. Lecz Pan się ocknął jak ze snu, jak wojownik winem zmożony i uderzył z tyłu na swych nieprzyjaciół. Wydaje ci się, że Pan Bóg śpi, ale On nagle się ocknie i uderzy na nieprzyjaciół, na ich tyły, to znaczy doprowadzi ich do upadku. Nie daj się zniechęcić, miej nadzieję, bo razem z pomocą łaski Bożej przemiana twojego życia i dobre postanowienie poprawy jest możliwe i oby tak się działo w naszym życiu.